Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Four Story. Zobaczymy, jak wojny wyglądają w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będę miał pamiątkę, pozdrawiam siebie z dwa tysiące dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego, dziewiątego, trzydziestego i wszystkich kolejnych lat. Będę pewnie wspominał ten dwudziesty piąty. Co, gdzie on nas rozesłał? Wysieli mąkę. Poderak Zukę. A ja? Gdzie mam iść? <clears throat> Shilo ogarnij Mosuda. No to ja idę z Shilem. Ach, te dźwięki w tej grze, <laughs> będzie cisza przez większość czasu. Wyłączę wiatrak, to nie będzie całego szumu przynajmniej. No, wyłączyłem wiatrak, to się zaczął, yy, włączył wiatrak w laptopie. Shilo. Przywołaj. Mosud. Przywołał się? Przywołał. Hmm, potrzebuję to widzieć gdzieś. Najlepiej chyba tu będzie. A mogę to tak powiększyć bardzo? Nie, bo to bez sensu i tak. O, tak będzie git chyba. Jak szybko dał. A, bo to już się zaczęło. O, ale misy same teraz poleciały. Pusto. Jedziesz z nim, Shilo. Cofnie się? Czy się nie cofnie? Nie cofnął się. No i tak wyglądają wojny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, że się zdobywa pustaki. Dobiję, dobiję. Ładnie. Wołam się. A tutaj też pustak.
O W. Wiedźmin. Jaki on ma nick? dwadzieścia jeden? O kurde. Nie trafiłem jeszcze. O nie, wyszedłem z kupy. Zdążę uciec? Ach, wstałem od razu. O nie, i prosto w stuna. Dawno nie grałem, no ale taki wstyd zrobić teraz. Oj, dawaj. A, do, do miasta. A, bo my atakowaliśmy, a nie broniliśmy. Okej. Czyli nam zostało trzy tereny w Undred, a Derionowi O W tylko zostało, ale cheater tu jest, widzę. No to właśnie tak wygląda w dwa tysiące dwudziestym piątym roku four Story. Że cheater sobie zdobywa tereny. Jeżeli jeszcze gracie w tę grę, to uciekajcie jak najprędzej. No to nie warto. Po co w to grać? Jutro właśnie nowy serwer otwierają. Widzimy, jak się ten nowy serwer nazywa? Ori... Originalu? Bo na Steamie. Oj co? Koniec wojny? Koniec wojny. No to tak właśnie wyglądają <laughs> wojny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
No i nie wiem, czy tu coś więcej jeszcze pokazać? No, hakerzy, wszędzie hakerzy, wszędzie ten sam problem. No nie wiem, co mam wam <laughs> więcej powiedzieć. sześć minut. Myślałem, że pół godziny będzie ten odcinek trwał. Jutro zapraszam. Jutro na, zrobię odcinek z nowego serwera na Steamowego, For Story Original się chyba to nazywa, albo Origin. No i ten problem hakerów trwa od dziesięciu lat i dalej ludzie pompują w tę, w tę grę hajs. Aktualizacja też ostatnia dwa tysiące szesnaście chyba była większa, później jakieś tylko pierdółki za walutę premium wstawiają. No dobra, nie będę wam <laughs> przedłużał. Zapraszam do następnego odcinka, który wyjechał już na środku ekranu. Zobaczymy, jak wygląda te nowe For Story, czy będzie dalej rozwijane. Jest mnóstwo pytań, choć przez te grafiki, co powstawiali na, na Steamie, to mi się wydaje, że to będzie to samo G, co do tej pory. Ale może jakby było dużo graczy, jakby ci gracze pompowali hajs w tę grę, no to może by nakłonili twórców do, do yy, rozwoju gry. Jakieś pozdrowionka? Zobaczmy, czy napiszę i kończymy. Ale ty do widzów dajesz. Kocham was, widzowie Avarda. <laughs> Oj, gdzieś mnie przerzucili. <laughs> No dobra, to jeszcze nie kończę jednak odcinka. Jednak będzie walka. Bogowie. A już jesteśmy poza rajdem. Bogowie. Walka. O rany. Może być ciężko. Darne, dawaj, dwóch kapłanów mamy. Nas jest czterech, a ich jest pięciu. Ach, akurat zmieniałem rękę.
Tylko spowolnienie miałem, żeby im rzucić. Nie wiem, czy mnie utrzymają. Dwóch kapłanów. Jeszcze mnie zamienił w bombkę, no. Ratujcie Darnę. O, rany. Mogłem stunować chyba. Nawet nie da się popatrzeć, co oni tam robią. Limonka, Zukę biją Shilo. No ale pięciu na czterech. To jest ciężko. Jeszcze ja mam karę z wojny. trzy procent kary. Osłabione wszystkie staty mam. Teraz może agresywniej zagramy. Ale mamy tylko... No, głównie Shilo jest D P S-em. Ale uniknął mi tego stuna. A ja jestem jedynym stunerem w drużynie. Dawaj, już padł. O, teraz szybko będzie. Szybka runda, nie to co poprzednia. No i kończę odcinek. Dziękuję, że byliście. Na środku klikajcie. Następny odcinek zobaczymy ten nowy serwer od Zemi. Widzimy się na razie. Cześć. Pa. Lajka zostawcie.